Siemano, witajcie. Jesteśmy sobie na kwadratowej masakrze. Ogólnie odpaliłem nagrywanie, bo nagle coś mi zaczęły owce się kuźwa tłuc na górze. Nie wiem, czy to słyszycie, mam nadzieję, że to słychać. Ale tak mi się jakoś owce na górze tłuką, że to szok i nie wiem, co się dzieje z tymi owcami. Czekaj, ja wam zaraz lepiej przeczytam. Przeczytam wam tą wiadomość. Przeczytam wam tą wiadomość od Kenziego. Napisał mi tak. Jak coś, to jutro wyjeżdżam nad morze i stwierdziłem, że z tej okazji przygotuję ci coś morskiego. I miałem wejść na serwer. No to kuźwa wbijam na ten serwer, patrzę. Wytyfy! Czekaj, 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 Pablito, mój drogi przyjacielu, jest tylko jeden. Tygryso, Pablito, Escobaro, Massaro, Terraro. A na zakończenie Bajunia i jaki ojciec, taki syn? No wy chyba se jaja robicie. Ale gość! No synek, tak się nie będziemy bawić. Koniec. Będzie zaraz wzięty pasek. Nie no, żartuję. <laughs> No ale i zostaw subika, żeby był szczery. Kuźwa, no możesz przestać, jak się akurat przywituję. Znaczy, Boże, przywituję. Jak akurat mówię o subskrypcji, tutaj macie przycisk subskrybuj, zostaw, żeby był szary. Mam nadzieję, że zostawiłeś, no bo tak. Jak ja zrobię pranka, wszyscy dobrze wiedzą, że mam od Nitasiego 2 TNT. Oczywiście to nie było zaplanowany ten prank, serio. Mam 2 TNT, po prostu chcę zobaczyć jego reakcję. Nie będę się jakoś bardzo wysilał tutaj na tego pranka, nie chcę. Uważam, że Kenzi jest na tyle parówą, że zwykły prank tak naprawdę, jak się robi półpłytki w Minecrafcie? Ze stone'a chyba. No, nie, ze stone'a się robi półpłytki. Yeah. Patrz, ja wam pokażę, jak się robi pranki na kwadratowej masakrze. Z TNT, krótki prank, 2 TNT i linka. Nie no, linki nawet nie potrzeba w sumie, dobra, bo już nie przewidziałem tego, że z półpłytkami. Myślałem, żeby z linkami na początku i żeby to odpalić jakoś, ale mi się nie chce tego łączyć. O! Tu ma zwykłe drewno, to jest już łatwiej zrobić. Czekajcie, zwykłe drewno, zwykłe drewno, idziemy po zwykłe drewno. Mam pomysł, myślę, że zrobiłem mu na chałupę najazd. Ogólnie ten film, nie wiem, kiedy wy to widzicie. Jeżeli on się już na mnie odegrał, bądź coś mówił na ten temat, to znaczy, że po prostu, no po prostu widzicie ten film później, na takiej zasadzie. O shit, ja myślałem, że go nie mam, dobra, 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 czekaj, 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 czekaj. Ej, to jest dobre, to jest... O nie! Shit. O, źle, jest źle. Oj nie. Nie, jest źle, jest źle, jest bardzo źle, jest gorzej niż strasznie. Oj, żeś mi narobił mi problemów tylko, Jezus Maria, Boże, miał być taki spokojny odcinek dzisiaj, no a tutaj jak widzicie się znowu dzieją, kurde, dymy. Dymy normalnie się dzieją, bo chłop nie może normalnie ten, czekaj, dobra. Dobra, tutaj chyba już, to już jest chyba wszystko, tak mi się wydaje. W ogóle ten kill off, powinienem go odłożyć, bo to nie jest w ogóle mój kill off swoją drogą, ale to nieważne, nie będę do tego nawiązywał póki co. Dobra, czekajcie, co my tu mamy? Mamy drzwi przede wszystkim, czyli najważniejszą rzecz, którą niestety, ale ktoś mi tutaj rozpierdzielił. Nie będę mówił kto, a mianowicie Creeper, którego kuźwa Kenzi mi tu przypluknął na chatę. Ja nie wiem, czy to tak działa generalnie, ale zobaczymy. Ja nie wiem, czy to tak działa, serio. A nie chcę sprawdzać. Naprawdę nie chcę tego sprawdzać. Nie no, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, po jednej stronie I na wszelki wypadek po drugiej, żeby... Albo nie, bo tu już się skapnie, to będzie za oczywiste. To będzie za oczywiste, jeżeli tu będzie. Tutaj dajmy mu płytkę, bo tu też często będzie przechodził, moim zdaniem. Albo o, zrobimy tak, jakby na tamtą się nie nabrał, czyli na tą. To może nabierze się tutaj, patrz, pomiędzy, bo tego może nie zauważyć. Choć w sumie tutaj może rzadko chodzić od tej strony, czekajcie. Jakby to zrobić, żeby on często chodził. Myślę, że od tej strony chodzi częściej na przykład, więc zróbmy tutaj tą płytkę. Zróbmy tutaj, w tych dwóch miejscach zróbmy płytkę i zobaczymy, czy to zadziała. Generalnie, jeżeli to nie zadziała, to trudno, to jestem najgorszym pranksterem, ale... No jestem... Nie no, jestem po prostu inteligentny. Nie, niesamowicie. Nie, nie zaprzeczajcie, widzowie, serio. Mega inteligentny cpotwór, dobra. Kurczę, no dobra, zostawimy tak, niech będzie, to jest taki, wiecie, easy prank, easy prank, nie wiesz, co jest grane, taki, wiesz, TNT tylko i w ogóle, taki łatwy, łatwy strasznie, żeby nie było. No kurde, no ale zobacz to, no przecież to człowieku chyba gościa pogrzało, no zobacz. Patrzysz na to i sobie myślisz, no poważny on jest, no niepoważny, no. I dobra, bierzemy też naszą wełnę. Ogólnie jaką chcę dołożyć wełnę? Chcę zrobić nowy towar w sklepie, a mianowicie chcę zrobić wełnę żółtą, pomarańczową chcę wprowadzić, różową chcę wprowadzić. I tą magenta, nie wiem, jak to się czyta generalnie, no, te kilka kolorów nowych chcę wprowadzić, bo tych kolorów nie ma w sklepie. Przydałoby się uzupełnić też białej wełny trochę, nie wiem, ile tam było, chyba z 5 staków ktoś kupił ostatnio, także uzupełnimy troszkę staków białej wełny. I, no i tu jest jeszcze ta, i czerwona, czerwona chyba jest cała uzupełniona, także nie trzeba będzie czerwonej uzupełniać. Lecimy, bo to jest jakby, żeby wam pokazać mój sklep, chcę. W ogóle, co do sklepu, są tam ceny tańsze niż u SKKF-a, także bajuńka, moim zdaniem bajka, no bo ceny tańsze niż u SKKF-a, ja mam wełnę za 8, patrzcie, w jakich warunkach są owieczki, elegancko są one trzymane w pięknych warunkach i widzieliście moją hodowlę owiec. Na każdym piętrze jest inny kolor owieczek, plus one są na wolnym wybiegu tak naprawdę, bo mają dużo przestrzeni, jak się zestakują, także jest bajka. Cudnie wygląda, o, już tam się wyłania powoli, no nie, oczywiście nie ten taki jakiś w ogóle namiot, albo nie, ani to serduszko, ale o, tam za tym drzewkiem się już wyłania, wyłania się mój piękny sklep z owcą, tak, to jest owca, no bo wszyscy wiedzą, że tu wełnę kupić, zobacz, jak zbudowałem, no po prostu cpotwór się postarał, no, postarał się, zbudował sklep z owcą, piękna sprawa, tutaj w ogóle powstają jakieś dwie nowe rzeczy, a tutaj jest w ogóle ten, namiot wafla. <laughs> Dobra, no i lecimy, wchodzimy sobie, piękna sprawa, a tu już mam skrzynki przygotowane, nawet nie wiedziałem. O dobra, oczywiście ktoś kupił, no widzicie, ja muszę uzupełniać, czekajcie, niebieską, niebieskiej nie, tutaj, dobra, tu nie trzeba uzupełniać, dobra, tutaj oczywiście create shop, dobra, shop, niedługo towaru będzie więcej, jeżeli o to chodzi, bo towar tak naprawdę sporadycznie uzupełniam, sporadycznie, w sensie sporadycznie uzupełniam, w sensie donoszę cały czas ten towar, jeżeli chodzi o wełnę, także bajka, tutaj mam sobie crafting, żeby sobie craftować więcej sklepów, oczywiście finalnie dążymy do tego, żeby były wszystkie kolory wełny i tak wcześniej pomyślałem, żeby może to za lekko zaokrąglać, co nie, jakoś tak wiecie, lekko starać się, żeby chociaż wybrzuszenie jakieś robić, o, w coś w ten deseń, że jak ludzie wchodzą, to od razu będą widzieli te sklepy, wiesz, że będą wiedzieli, gdzie pójść, tak naprawdę gdzie się kierować, bo tu może jeszcze z dywaników jakąś dróżkę zrobię, o, zobaczymy, no jakoś to będę urozmaicał wszystko jeszcze. No i pięknie, teraz czarna wełna, czarna i tu jeszcze będzie gdzieś pomarańczowa, tylko teraz nie wiem, gdzie tą pomarańczową szczerze walnąć, szczerze powiedziawszy, i w sumie dam ją chyba tutaj, w taki sposób to zrobię, bo tu wtedy wszystkie kolory powinny się zmieścić, a jeżeli nie, to będziemy po prostu dokładali jakoś tak powiedzmy przed tym, nie? No myślę, że jakoś tak w taki sposób to zrobimy. Znowu nie mam itemka w ręce, XD.
Zrobiłem swojego pierwszego pranka w życiu, uzupełniłem rzeczy w sklepie, także serdecznie dziękuję wam za oglądanie przy tym pięknym serduszku dla Mandzia, nie wiem, kto to zbudował w ogóle, kochamy Mandzia XD, nie wiem, kto to zbudował generalnie, no ale nieważne. Przy tym pięknym serduszku się pożegnamy, załóżmy, że jest ono dla mnie, także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. Ja dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnych filmach, elo.